Wystawa Przebłysk dotyka tematyki światła jako zjawiska fizycznego, ale też tej części filozoficznej nawiązującej do rozumienia, widzenia czy natchnienia. Obrazy podejmują tematy związane ze źródłem światła, z jego mocą, naturą. Cały cykl wpisuje się w moje poszukiwania w obrębie sztuki sakralnej albo opowiadającej o życiu duchowym człowieka. Słowo przebłysk dużo mówi właśnie o naturze światła, takiego, które się nie narzuca, nie jest na tyle mocne, żeby niewolić albo oślepiać, ale jest subtelne w swojej naturze. Zaprezentowane obrazy są zapisem różnych momentów z mojego życia, są związane z konkretnymi ludźmi, wydarzeniami, z sytuacjami, które może kiedyś spowijał mrok, a w ostatnim czasie zostały rozświetlone. Psalm 138, który jest pewnym punktem wyjścia do całego cyklu, mówi o tym, że tam, gdzie jest Bóg, nawet jak jest ciemno, staje się jasność i tematyka cyklu to światło, które ma moc rozświetlać. Obrazy zostały namalowane tak, by miał jak najmniejszy kontrast walorowy, ale kontrast chromatyczny został zachowany, w sensie, żeby były te różnice w kolorze. Prace, które są przedstawione na wystawie, jeśli zostaną sfotografowane w czerni i bieli, stają się równe, równą szarością i jest to właśnie nawiązanie do tego, że tam, gdzie jest Bóg, chociaż to by była najgłębsza czerń, tam jest światło. Zależało mi na tym, żeby całą przestrzeń wypełnić tym światłem, dlatego też wszystko jest namalowane w jednej palecie, w jednej skali walorowej, po to, żeby uzyskać taki efekt mocnego rozświetlenia. Ciekawe jest to, że oglądając te obrazy w Project Roomie w pewnym momencie może gdzieś zagubić się ostrość tego widzenia. Angażując całą przestrzeń, udało się uzyskać właśnie taki efekt trochę innego świata. Taką moją głęboką intencją powstawania tych obrazów jest dzielenie się tym doświadczeniem po prostu, bo ja sam zobaczyłem, że też nie jestem sam, że cierpienie ma swój kres albo konkretne rozwiązania. Chciałem się podzielić po prostu z odbiorcą tą nadzieją. To nie są też takie obrazy, które są tylko zapisem doświadczenia, ale są też zapisem pragnienia, bo te historie, które już są zapisane, wykonały się i dostałem na to światło, ale są też takie, w których nie mam. W sensie ja swoim malarstwem nie zamierzam nikogo nawracać. Bardziej to jest świadectwo tego, że doświadczyłem pewnej radości światła, nadziei i chciałbym się tym dzielić z innymi.